Popołudniowe słońce rzuca długie cienie na chodnik, a szmer zatłoczonego miasta wypełnia moje uszy. Każdego dnia przemierzam tę samą trasę, odbywając rutynowy spacer, moment na oczyszczenie myśli i rozprostowanie nóg. Dziś jednak znajome ulice oferują mi niespodziewany widok. Kiedy skręcam w siedem aleje, moje serce na chwilę przestaje bić. Tam, tuż przede mną, jest Wiola, moja żona. Powinna być teraz na zajęciach jogi, a jednak widzę ją tutaj idącą pod rękę z nieznajomym mężczyzną. Śmieją się, a jego dłoń ledwie zauważalnie przesuwa się po jej plecach, gdy wchodzą do przytulnej kawiarni Rosette. Fala ciekawości zmieszana z niepokojem ściska mnie w żołądku. Decyduję się ich śledzić. W środku kawiarnia tętni życiem, stukot filiżanek i ciche rozmowy tworzą przyjemną atmosferę. Siadam przy stoliku w ustronnym miejscu, skąd mam widok na całą salę. Udaję, że jestem pochłonięty telefonem, ale moje oczy i myśli skupiają się na Wioli i jej towarzyszu, którzy zasiedli w zacienionym kącie. Coś dla pana? Kelner wyrywa mnie z zamyślenia. Odwracam wzrok, udając roztargnienie. Czarna kawa, dziękuję. Kelner odchodzi, a ja ponownie skupiam się na Wioli. Ich śmiech i ciche szepty są jak nóż wbijany prosto w moje serce. Minuty ciągną się w nieskończoność. Jestem już gotów podejść i skonfrontować się z nimi, gdy nagle oboje wstają i kierują się na tyły kawiarni. Serce wali mi w piersi. Czekam chwilę, a potem ruszam za nimi. Korytarz jest cichy, słychać tylko moje niespokojne oddechy. Ich nigdzie nie widać. Panika ściska mi gardło. Czy on ją zabrał? Porwał? Prowadzony mieszanką strachu i gniewu, przeszukuję pomieszczenia. Drzwi do męskiej toalety są uchylone. Popycham je i zatrzymuję się jak rażony piorunem. Obraz przede mną rozcina wszelką nadzieję. Wiola, częściowo rozebrana, w objęciach tamtego mężczyzny. Ich ciała i gesty nie pozostawiają miejsca na wątpliwości. Świat wokół mnie wiruje. Gniew zalewa moje żyły, a w moim sercu rodzi się zimna determinacja. Nie mówiąc ani słowa, odwracam się na pięcie i wychodzę. Nawet mnie nie zauważają, tak pochłonięci swoją zdradą. Następne dni to zamglona rzeczywistość papierów rozwodowych i konfrontacji. Wiola próbuje się tłumaczyć, jej słowa brzmią pusto i bez znaczenia. Nasze małżeństwo, niegdyś fundament mojego życia, wali się pod ciężarem jej zdrady. Teraz, gdy spaceruję tymi samymi ulicami, cień zdrady ciąży nade mną. Ale to nie tylko złamane serce napędza mnie do działania. To chęć zemsty. Ten rozdział mojego życia zakończy się z Wiolą, ale kolejny właśnie się zaczyna. Upewnię się, że ból, który mi zadała, wróci do niej zwielokrotniony.
Moje kroki są ciężkie, ale zdecydowane. Droga do zemsty jest jasna, a ja jestem gotów nią podążyć. Gdy znikam w tłumie, mój umysł pracuje gorączkowo. Zdrada sięgnęła głęboko, ale moja zemsta będzie jeszcze głębsza. To dopiero początek. O świcie miasto budzi się do życia wraz z chaosem porannego pośpiechu. Siedzę już w kawiarni naprzeciwko biura Wioli. Dzisiaj nie jest zwykłym dniem, to dzień, w którym mój plan nabierze kształtu. Kawa przede mną stygnie, zapomniana. Moje oczy śledzą każdego, kto wchodzi do budynku, w którym Wiola przez lata budowała swoją karierę. Patrzę na zegarek, jest prawie godzina ósma czterdzieści pięć. I oto jest. Kroczy pewnie w stronę wejścia, wyglądając jak zawsze nienagannie. Ale dzisiaj jej pewność siebie zostanie zniszczona. Sięgam po telefon i wybieram numer. Po drugiej stronie ulicy mężczyzna odbiera połączenie. To prywatny detektyw, którego wynająłem. Jeden z najlepszych w branży. Jego rola dzisiaj jest kluczowa. Wszystko gotowe? Pytam niskim, opanowanym tonem. Kamera działa, mikrofon również. Cokolwiek wydarzy się w tej sali konferencyjnej, będzie nagrane, odpowiada rzeczowym głosem. Doskonale. Pamiętaj, chcę kopię wszystkiego. Tu nie chodzi już o poznanie prawdy, ale o jej ujawnienie. Jak uzgodniliśmy. Masz wszystko do wieczora. Rozłączam się, wpatrując się w szklane drzwi budynku, gdy Wiola znika w środku. Dziś ma ważną prezentację taką, która może zdefiniować jej dalszą karierę. Ale nie wie, że zawartość jej wystąpienia została subtelnie zmieniona. Wczoraj wieczorem, dzięki hasłom, które lekkomyślnie zostawiła na naszym domowym komputerze, zadbałem o to osobiście. Czas płynie powoli, każda minuta wydaje się wiecznością. O dziesiątej wybucha chaos. Przez ogromne okna widzę, jak postacie gorączkowo krążą po korytarzach. Rozpoznaję Wiolię po jej rudych włosach. Jej twarz to maska dezorientacji i paniki. Nie słyszę jej, ale nie muszę. Detektyw przesyła mi na żywo nagranie z sali konferencyjnej, dźwięk włączony. Chcesz mi powiedzieć, że nie sprawdziłaś swoich slajdów przed tą prezentacją? Głos jej szefa wibruje w moim uchu. Sprawdziłam, ja nie wiem, jak to się stało, Wiola jąka się, a jej pewność siebie topnieje. Oczekuję więcej od mojego zespołu, Wiola. To niedopuszczalne. Godzinę później wychodzi z budynku, jej kroki są szybkie, twarz czerwona od wstydu i gniewu. Widok jej załamania przynosi mi ciemną satysfakcję. Ale to dopiero początek jej upadku. Podążam za nią z daleka, gdy idzie do parku miejsca, w którym zawsze szuka ukojenia.
Dzisiaj jej tego ukojenia nie dam. Park jest cichy, otulony złotymi liśćmi jesieni. Wiola siada na ławce, chowając twarz w dłoniach. Wiem, że w jej głowie kłębią się myśli. Jej starannie zbudowany świat właśnie się chwieje. To idealny moment. Wiola, wołam, podchodząc powoli. Podrywa głowę, a w jej oczach pojawia się coś pomiędzy strachem a irytacją. Co ty tu robisz? Jej głos jest ostry, pełen niepokoju. Zatrzymuję się kilka kroków od niej, krzyżując ramiona. Musimy porozmawiać. Nie mamy o czym rozmawiać. Wszystko powiedziałeś, wysyłając mi papiery rozwodowe, odcina się. Uśmiecham się lekko. Ach, ale jednak mamy. Jak poszła prezentacja? Jej twarz błędnie. To twoja sprawka, prawda? Wyszeptuję. Nie odpowiadam od razu. Czekam, pozwalając jej własnym umysłem połączyć kropki. Dlaczego to robisz? Pyta w końcu, a w jej oczach pojawiają się łzy. Pochylam się lekko, a mój głos jest spokojny i zimny. Bo chcę, żebyś poczuła chociaż ułamek tego bólu, który mi zadałaś. Jej oddech drży, a ja widzę, jak zaciska dłonie na kolanach. Zrobiłam błąd, ale to, co robisz teraz, to okrucieństwo. To obsesja. Moje spojrzenie staje się twardsze. Błąd to zapomnieć zamknąć drzwi. Zdrada to świadoma decyzja. Moje słowa są precyzyjne, tną niczym brzytwa. I tak, to jest zemsta. Rozbiłaś wszystko, co mieliśmy, Wiola. Ja tylko podnoszę kawałki. Jej łzy płyną swobodnie, ale nie budzą we mnie współczucia. Nie dzisiaj. Odwracam się i odchodzę, zostawiając ją samotnie na ławce, z dłońmi zaciskającymi się na udach. To dopiero pierwszy ruch na naszej szachownicy. Jestem daleki od zakończenia tej gry. Deszcz delikatnie uderza o chodnik, gdy stoję w cieniu starej księgarni. Moja pozycja daje mi doskonały widok na butik, w którym Wiola zawsze robiła zakupy. To miejsce pełne wspomnień. Ale dziś nie jestem tu, by wspominać. Jestem tu, by wykonać kolejny ruch. Sprawdzam zegarek. Zgodnie z informacjami, które uzyskałem pod pretekstem chęci pogodzenia się od jej najlepszej przyjaciółki, Wiola powinna pojawić się o piętnastej. Punktualnie wchodzi do butiku. Wkładam kaptur, wchodzę kilka minut po niej i pozostaję niezauważony wśród klientów. Moje serce bije miarowo, po adrenaliną tego, co zamierzam zrobić. Zauważam, jak przegląda wieszaki z sukienkami, jej dłoń zatrzymuje się na czerwonej kreacji. Ironia sytuacji uderza mnie z pełną mocą. To ten sam kolor, który miała na sobie, gdy pierwszy raz powiedziałem jej, że ją kocham. Podchodzę do lady i wyciągam małą kopertę.
Proszę podać to tamtej kobiecie, mówię do sprzedawczyni, wskazując Wiolię ruchem głowy, ale pozostając w cieniu. Dziewczyna patrzy na mnie z lekkim zaskoczeniem, ale przyjmuje kopertę. Oczywiście, proszę pana. Gdy wychodzę, ustawiam się w miejscu, skąd mogę obserwować jej reakcję. Przyjmuję kopertę z ciekawością, ale kiedy jej oczy skanują zawartość, jej twarz zmienia się w maskę czystego szoku. W kopercie są wydrukowane maile. Maile między nią a tamtym mężczyzną. Ich rozmowy, dowody zdrady, które mój prywatny detektyw dostarczył mi bezbłędnie. Wiola rozgląda się nerwowo, szukając nadawcy. Nasze spojrzenia spotykają się na krótką chwilę, zanim wycofuje się do księgarni. Obiecałeś, że przestaniesz. Woła za mną, jej głos drży. Wychodzę na ulicę, pozwalając jej dojść do mnie. Stajemy twarzą w twarz w deszczu. To skończy się, kiedy ja zdecyduję, mówię stanowczo. Myślałaś, że nie będzie konsekwencji? Łzy mieszają się z deszczem spływającym po jej twarzy. Przysięgam, chciałam to naprawić. Nie naprawisz tego nigdy. Ale zrozumiesz, ile to kosztuje. Zostawiam ją tam, samotną pośród tłumu, podczas gdy wokół nas rozbrzmiewa gwar miasta. Miasto spowija mroczny zmierzch, gdy docieram do galerii sztuki. To ostatni akt mojej sztuki. Dziś Wiola otrzyma nagrodę za swoje osiągnięcia zawodowe. Ale zamiast celebracji, wieczór zamieni się w sąd ostateczny. Wchodzę do galerii, gdzie elegancki tłum popija wino i wymienia uprzejmości. W centrum stoi Wiola, otoczona ludźmi. Wciąż uśmiechnięta, wciąż pewna siebie. Nieświadoma burzy, którą rozpętałem. O dwudziestej światła przygasają. Na ścianie pojawia się prezentacja. Pierwsze zdjęcie Wiola, uśmiechnięta, w dobrych czasach. Potem obrazy zaczynają się zmieniać. Ona i tamten mężczyzna. Ukryte spojrzenia, dotknięcia, spotkania w kawiarni. Sala cichnie. Wiola zastyga w miejscu. Jej twarz błędnie, oczy szeroko otwarte w przerażeniu. Rozgląda się, aż w końcu odnajduje mnie w tłumie. Wychodzę do przodu, mój głos przerywa ciszę. Dobrze się bawisz, Wiola? Jej wargi drżą. Co, co to jest? Prawda, odpowiadam spokojnie. Pomyślałem, że wszyscy zasługują, by ją poznać. Tłum szepcze, ludzie odwracają się od niej, patrząc na nią z obrzydzeniem. A potem pojawia się ostatni slajd. Dowody malwersacji finansowych. Szok przechodzi przez salę jak fala. To kłamstwo! Krzyczy Wiola, ale jej głos tonie w dezaprobacie widzów. Ochrona podchodzi do niej. Organizatorzy gali patrzą na nią z zawodem i złością.
Wyprowadzają ją. Patrzę, jak znika w ciemności, jej kariera i reputacja w ruinach. Czuję pustkę. Zemsta miała smakować lepiej. Ale zamiast triumfu czuję tylko chłód. Wychodzę na ulicę miasta. To koniec. Nie ma odwrotu, nie ma wybaczenia. Zostawiłem Wiolię i część siebie. Czas zacząć od nowa.